Prezentowane wnętrze to mieszkanie pokazowe inwestycji Bernardyńska cztery, zrealizowane przez pracownię KODO. Lokalizacja w centrum Wrocławia łączy w sobie wszystkie niezbędne elementy potrzebne do życia w harmonii: wygodę, piękno i wysoki standard.
Apartament urządziliśmy, mając na uwadze jego charakter inwestycyjny. Postawiliśmy na wysoką jakość materiałów oraz ponadczasową aranżację.
Ze względu na niewielki metraż zadbaliśmy szczególnie o układ i przemyślany podział przestrzeni, tak aby każdy użytkownik poczuł się w nim komfortowo. W ciekawy sposób oddzieliliśmy sypialnię od strefy dziennej za pomocą oryginalnego, sięgającego sufitu regału z półkami i szafką z lustrzanym frontem. Aranżacja bazuje na jasnej kolorystyce i przytulnych barwach ziemi. Szczególną uwagę przyciąga plecionka wiedeńska, którą znajdziemy na oparciach krzeseł, wezgłowiu łóżka, frontach szafy oraz w oprawach oświetleniowych. Całość spajają obłe formy mebli ruchomych, gipsowej sztukaterii na zamówienie i dodatków. Do wykończenia podłogi użyliśmy drewnianą deskę. Blat w kuchni wykonaliśmy z konglomeratu, a zabudowę stolarską z płyty M D F w lakierze. Meble pochodzą od polskich producentów. W łazience zdecydowaliśmy się na urządzenie komfortowej strefy prysznicowej na tle wielkoformatowych płytek gresowych. Styl mieszkania jest efektem wizji inwestora, a nasza odpowiedzialność za realizację sprawiła, że zamierzony efekt został osiągnięty. Urządzając wnętrza inwestycyjne, dbamy zarówno o warstwę wizualną aranżacji, jak i dobór trwałych materiałów wykończeniowych. Wszystko po to, aby zapewnić atrakcyjność oferty, ale również bezproblemową obsługę najmu. Takie wnętrze objęte jest dwudziestoczteromiesięczną gwarancją i obsługą serwisową.
Zapraszamy do pracowni KODO. Porozmawiajmy o Państwa inwestycji.